Ja jestem optymistką, więc mam nadzieję, że zima będzie łagodna, ale na wszelki wypadek zgromadziłam oczywiście dużą ilość drewna, mam kominki, więc już umawiam się ze swoimi znajomymi, że jak będzie zimno w Warszawie, to mogą, tak powiem, przyjeżdżać. Ale oczywiście, że, że to jest tylko, tak powiem, traktowanie tego tematu w sposób żartobliwy, a on jest bardzo poważny, bo, bo on właśnie pokazuje, jak wtedy, kiedy nie ma się takiej długofalowej strategii, a jaka cena może być za to właśnie, że przychodzi taki kryzys i e, niestety jest za późno na to, żeby coś zrobić, tak? Bo przecież o tym, że powinniśmy iść w odnawialne źródła energii, że powinniśmy szukać wszelkich sposobów na to, żeby się, żeby nie być zależnym od dostaw z jednego kraju, e, akurat który, tak powiem, potwierdził to, że niekoniecznie jest naszym przyjacielem, że powinniśmy się uczyć również, w jaki sposób używać tej energii, tak? Że, że to nie jest tak, że ona jest nieskończona. I to dotyczy przecież nie tylko akurat energii elektrycznej czy gazu, ale również wody, no tego wszystkiego, co dała nam natura i yy, ciągle jest takie przekonanie, że można z tego korzystać yy, bez żadnych granic. Tak nie jest. I stąd też ja mam taką nadzieję. I to oczywiście są różne scenariusze, bo jeden może być taki, że ponieważ jest kryzys, nie ma w tej chwili energii, wobec tego wracamy do naszych, naszego złota, czyli do węgla, tak? I znowu fedrujemy i mówimy absolutnie węgiel, bez węgla nie damy rady. I już słyszę takie sygnały, tak? A zlikwidujmy E T S, a po prostu wróćmy do tego, co było. No to jest droga donikąd kompletnie. No i druga, która mam nadzieję, że jednak będzie przyjęta, czyli że kryzys zmusza nas do tego, żeby po prostu przeskoczyć pewne etapy i że w tej sytuacji powinniśmy szczególnie przyspieszyć wszystko to, co powinno sprzyjać. I tak wiele krajów w tej chwili robi, tak? Tak robią Niemcy, tak robią Amerykanie. Więc po prostu wszyscy ci, którzy właśnie wiedzą, że dobrze wyciągnąć wnioski z tej bardzo bolesnej lekcji, będą na pewno inwestowali w to, żeby drugi raz nie przechodzić tego ćwiczenia. I oby nie było tak, że my znowu będziemy krajem, który niestety nie wyciągnął wniosków i uważa, że to, co było, tak powiem, kiedyś e, dobre, e, to do tego można wrócić, bo cena na to będzie bardzo wysoka.